Dzień dobry. Czy wiecie, co dziś świętujemy? Jaki mamy dzień? Niech podpowiedzią dla Was będzie wiersz Danuty Wawiłow. Nie zdradzę pod jakim tytułem, zaraz się domyślicie. Przyszedł do nas wujek Władek. Przyniósł wielką czekoladę z orzechami, z rodzynkami, w pięknym pudle z obrazkami. Jeśli będę cicho siedzieć, dadzą mi ją po obiedzie. Choć zamknięta jest szuflada, wszędzie pachnie czekolada. Układanki chcę układać, wszędzie pachnie czekolada. Gdy na rower nowy wsiadam, wszędzie pachnie czekolada. Kiedy z lalką sobie gadam, wszędzie pachnie czekolada. Czy ktoś może mi powiedzieć, kiedy będzie po obiedzie? Bo nie mogę żyć w spokoju, gdy ten zapach jest w pokoju. Tak, dziś w Polsce obchodzimy Dzień Czekolady. Oczywiście to nie jedyny Dzień Czekolady. Na świecie obchodzony jest w różnych krajach, w różnych dniach, ale 7 lipca cały świat świętuje Światowy Dzień Czekolady. Także będzie jeszcze okazja do ponownego świętowania. Ustanowiony ten dzień został na pamiątkę przywiezienia z Ameryki do Europy przez Krzysztofa Kolumba ziaren kakaowca. I się zaczęło. Początkowo delektowano się napojem przygotowywanym z ziaren kakao. Dopiero wiele lat później wyprodukowano pierwszą tabliczkę czekolady. I jak łatwo zgadnąć, zaczęto z nią eksperymentować. Wyprodukowano mleczną czekoladę, potem białą, a całkiem niedawno również różową. Ta różowa czekolada pozbawiona jest sztucznych barwników, gdyż wyprodukowano ją z ziaren rubinowego kakaowca. Ma podobno delikatny, owocowy smak. Nie wiem, bo jeszcze jej nie próbowałam. Czekolada jest jedzona w niewielkich ilościach, jest zdrowa dla naszego organizmu i poprawia nam humor. Najzdrowsza jest ta najciemniejsza, gorzka, ale również ta różowa. Najmniej zdrowa jest biała, więc jej unikajcie. A czy wiecie, co wspólnego z czekoladą mają komary? Tak, tak, komary. Te, których tak nie lubimy, które latem uprzykrzają nam życie. Otóż czekolada, jak wiecie, pochodzi z Ameryki Południowej. Wytwarzana jest z ziaren kakao, które wydobywane są z dużych owoców, mniej więcej wielkości piłki do rugby. Zanim jednak pojawią się owoce na drzewie kakaowca, muszą rozkwitnąć kwiaty.
które muszą zostać zapylone. Pszczoły kompletnie się nimi nie interesują, ale są pewne gatunki komarów i muszek, które owszem, bardzo chętnie przylatują do tych kwiatów. I to właśnie między innymi dzięki nim możemy się cieszyć smakiem czekolady. Teraz pokażę Wam, jak zrobić czekoladę plastyczną, z której możemy coś na przykład ulepić. Do wykonania czekolady plastycznej potrzebna nam jest przede wszystkim czekolada. Około 50 gram. Może to być czekolada gorzka, czekolada mleczna, biała, jaką chcecie. Ja użyłam czekolady gorzkiej. Więc tak, 50 gram czekolady rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Mama na pewno Wam podpowie, jak to zrobić. Do tego, gdy już rozpuści się czekolada, dodajemy około 23 gramy miodu płynnego. Przez chwilę to mieszamy, niezbyt długo, tak żeby połączyły się składniki. I gdy troszkę przestygnie, bo nie może być gorące, rozkładamy na takiej folii spożywczej, o, w rękawiczkach będzie mi trudno to zrobić, na takiej folii plastycznej, spożywczej rozkładamy na cieniutki placek, taki mniej więcej, tą czekoladę. Pozostawiamy to na 12 godzin, nie mniej. Po 12 godzinach dopiero możemy zacząć lepić. Ja już mam gotową taką czekoladę plastyczną. Urwałam troszeczkę małą kuleczkę, z której zrobię brzuszek. To jest brzuszek. Teraz zrobię takie cienkie ruloniki i zaraz zobaczycie, co z tego wyjdzie. Teraz robimy nóżki. Ok. Dobra. To mi się troszkę łamią. Ok. Następnie odrywamy kolejną porcję takiej plastycznej czekolady i przy pomocy praski do czosnku Wyciskamy, o, taki oto meszek. Tak. Czy wam to już coś przypomina? Ops. Tak, tak. Robimy pająka. Oczka zrobiłam z białej czekolady i z kropeczek czarnej czekolady. Tu mam jeszcze jednego pająka. Smacznego! Oczywiście oprócz takiego zwierzątka, jakim jest pająk, możecie też zrobić zupełnie różne fantastyczne rzeczy. To wasza inwencja twórcza, to wasze pomysły. Można do tego użyć na przykład takich foremek do pierników, do ciasteczek i je jakoś ozdobić różnokolorową czekoladą, czy na przykład kuleczkami kolorowymi. Co Wam przyjdzie do głowy, to możecie robić. Jeżeli będziecie mieć jakieś fajne swoje prace i bardzo byście mieli ochotę, to zapraszam, umieśćcie w komentarzach pod tym postem zdjęcia swoich prac. Na pewno będzie bardzo to smaczne i przyjemne dla nas. Tak? Zrobicie to? Dziękuję, pa!
Dziękuję Wam za spotkanie. Zapraszam Was do naszych bibliotek, gdzie znajdziecie książki, w których opowiedziane są przesmaczne historie. Zapraszam.